Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak poradzić sobie samemu, bez pomocy hydraulika, z cieknącą spłuczką w WC. Za awarię mogą odpowiadać różne czynniki, np. nieprawidłowe ustawienie pływaka, zużyte uszczelki w zaworze spustowym, zabrudzona membrana w zaworze napełniającym, zanieczyszczenia, które nagromadziły się w mechanizmie spustowym, uszkodzenie całego mechanizmu spustowego. W naszym przypadku, gdy zaczęliśmy odkręcać po kolei części, zauważyliśmy, że pod uszczelkę dostały się pozostałości po kostce barwiącej kolor, którą wrzucaliśmy do tego zbiornika od czasu do czasu. A to spowodowało nieprawidłowe poruszanie się poszczególnych jego elementów, co doprowadziło do tego, że zawór spłukujący nie domykał się, przez co non-stop leciała woda. Przy okazji wyczyściłam cały zbiornik z nagromadzonego się osadu. Nazbierało się tego bardzo dużo. Ten osad również mógłby być kiedyś przyczyną problemu cieknącej spłuczki. Użyłam do tego octu i bardzo ciepłej wody. Wyczyściłam również cały mechanizm spustowy spłuczki, który również był cały w osadzie. Spłuczkę udało się uratować i działa jak należy. Do tego zadania hydraulik nie będzie Ci potrzebny. Bez problemu naprawisz to sam. Nie jest to w ogóle skomplikowane.